Toruńskie Schronisko dla Zwierząt jako jedyna placówka w Polsce stworzyła azyl dla niechcianych królików. Trafiają tu zwierzęta z całego kraju. Zajmują się nimi wolontariusze Stowarzyszenia Pomocy Królikom w Toruniu.
Największy problem królików polega na tym, że one są ładne, słodkie, a tak naprawdę ludzie uważają, że są bardzo łatwe w, w opiece, tak, że opieka nad nimi jest łatwa, co nie jest prawdą, tak? Taki królik potrzebuje, chociażby tutaj biorąc pod uwagę sprzęt, takie akcesoria, to jest koszt kilkuset złotych, tak, już na początku. Nie mówiąc o utrzymaniu miesięcznym, żywieniu, leczeniu.
W sobotę dwudziestego szóstego maja od godziny jedenastej do piętnastej stowarzyszenie zaprasza na dzień otwarty w azylu dla królików. Będzie można między innymi zobaczyć, jak należy prawidłowo dbać o króliki, a nawet adoptować jakiegoś futrzaka. Na miejsce w dobrych domach czekają także koty i psy. Te ostatnie przed adopcją przechodzą specjalistyczną tresurę, dzięki której stają się posłuszne i chcą współpracować z człowiekiem.
Im więcej takich komend zwierzę potrafi, tym łatwiej jest nam później egzekwować wszystko to, czego już w nowym domu będziemy od takiego psa wymagać. Także tą podstawę psiak wychodzący ze schroniska już będzie miał. One będą miały nadane certyfikaty, co na pewno podniesie ich atrakcyjność w stosunku do reszty zwierząt.
W niedzielę od godziny dziesiątej na placu treningowym przy schronisku dla zwierząt do egzaminu staje sześć psów. Warto przyjść i zobaczyć, jakie umiejętności nabyły dorosłe czworonogi po przejściach.